Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem eazy, a to jest kontynuacja serii z ciekawostek z C S G O, natomiast pod inną nazwą i myślę, że odświeżenie tej serii będzie dobrym pomysłem, a i możecie powiedzieć, że ostatnio mówiłem, że skończyłem z C S-em, powiedzmy, że źle to ująłem, bo ja z nim nie skończyłem, natomiast skończyłem z grami turniejowymi tak na poważniej, tylko teraz gram z kolegami for fun, więc jakbyście chcieli ze mną pograć, to trade linka do mojego profilu macie w opisie, a teraz bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania.
Low, low, get, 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 get low when the whistle go.
Jak widzicie, na Duście dwa jest zbugowana tekstura, dzięki której można wejść na murek, z którego widzimy całego longa i shorta w smoku. Bardzo przydatna i skuteczna rzecz.
Nope.
Bardzo przydatny i skuteczny flash C T na bombsite A, który na pewno oślepi waszych przeciwników. Można również użyć nade'a, który osłabi ich przy podkładaniu bomby albo nawet zabije.
Me feel alright.
Kolejna bardzo fajna miejscówka, która pozwoli wam widzieć całego przeciwnika, a on ledwo waszą głowę.
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are.
Tak naprawdę to jest poprawny smoke na C T, ponieważ ten zwyczajny, który zaraz też pokażę, czasami wpadnie, czasami nie i zazwyczaj jest jakaś większa luka, no i nie jest to dla was zbytnio dobre. Hehe, bardzo fajna szpareczka, z której możesz patrzeć na C T bramę od mida. Tak, dobrze słyszałeś. Dosyć ciekawy, a zarazem pomocny boost, który jest w stu procentach skuteczny. Ogólnie na odcinku pokazaliśmy trochę cięższy sposób na wchodzenie na niego, natomiast wy możecie po prostu zwyczajnie się podsadzić.
I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.
Okej, więc to już jest koniec tego odcinka, mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarze, ja chętnie poczytam oraz dziękuję wam za czterdzieści łapek w górę pod ostatnim odcinkiem. Jesteście mega, mega, no i tutaj macie info. Ciekawostki w środę to nie tylko z C S A, ale to dopiero później, jak pojawią się nowe serie, więc bye!